Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny i zapraszam do obejrzenia kolejnej mistrzowskiej bitwy. Tym razem gracz Titaniu na Batchacie 25T, czyli medzie 10 tieru. <clears throat> Kolega już kieruje się na środek, jest to świetne miejsce dla na przykład czołgów średnich albo medów. Zazwyczaj się tu jeździ z twardszą wieżą, z twardszym kadłubem, jeśli możemy coś odbić, ale on zdecydował się pojechać tu od razu. Schował się na czas reloadu i zaraz zobaczymy, co planuje. Ja od razu powiem, że wynik jest kosmiczny. Brakuje mi chyba z 2000 damage'u na Batchacie, żeby wykręcić taki sam wynik. Widzimy dwie gwiazdki biegłości na lufie, także gracz po prostu ogarnia ten czołg. Myślę, że za chwilę będzie pierwsze starcie. Tu już T30 oberwała dość mocno, bo za 40 ponad procent swojego życia, już 24, a gracz paziuje powoli przeciwników. Już poszły dwa strzały, 771 obrażeń i jeszcze 3 pestki w magazynku. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. Pewnie chce zniknąć i pojawić się, jak widzę, w nowym miejscu. Zobaczymy, co się uda działać z tej strony. Jest i VKB, wzorowo złapana na gąskę. Jeszcze chyba spudłowała, także spokojnie może włożyć magazynek. W sumie zadał jej 1158 damage'u i bęben maszyny kąsającej jest pusty, także trzeba się gdzieś schować i przeładować. Tu są właśnie, tu miejsce na górce, obok jest miejsce z dołu. Przyplątał się Sperrpanzer, zdecydowanie na magazynku, bo strzela co 3 sekundy, ale też pewnie ma jeszcze jedną górę, jedną pestkę w swoim magazynku i będzie musiał ładować. Ile jeszcze reloadu? No tak na około 5-7 sekund, także za chwilę powrócimy do akcji. Sperrpanzer się nie pokazuje, także trzeba się po niego pofatygować. Na razie wynik 2-2, tu już 2300 obrażeń i zobaczmy, co dalej. Jest Sperrpanzer, niestety będzie trzeba zużyć dwie pestki. Sperrpanzer nam włożył za 241, ale z HP jeszcze w miarę stoimy. Bulldog na przejeździe, ciekawe, czy uda się wykończyć. Niestety nie, ale jest kolejny cel obiekt. Kolega wybiera tego, który bardziej mu zagraża i myślę, że bardzo dobrze. Już 3860. Bulldog tak wyjechał i dostał w zasadzie na dojeździe. Na początku wydawało mi się, że te 2,73 między pociskami to bardzo krótko, ale w momencie, w chwili zagrożenia 2,73, 2 sekundy 73 setne wydają się po prostu wiecznością. Jak się z czymś strzelamy, lada moment to wystrzeli, a my czekamy te 2 sekundy i w zasadzie prawie 3.
I próbujemy coś zrobić. Bitwa jak na razie super dynamiczna. Tak jak mówiłem, 3800 damage'u według moda. Później przejdziemy do wot Replays i zobaczymy, ile było i co się udało zdziałać. Magazynek jest już pełny, czyli możemy spokojnie paziować następnego pazia. Jest pierwszy strzał w WTK. Drugi, WTK pudłuje, także już spokojnie mamy. On chyba nie ma trolla, także koło 8-10 sekund. No i jest. No pechowo został na 17 HP, ale trudno. Bulldog dalej w pobliżu, a my znów reload. To chyba najgorsze w Batchacie, te 35 sekund w oczekiwaniu na napełnienie magazynka. Możemy je wypsztrykać chwilę, no ale damage, jaki możemy zrobić, jest po prostu kosmiczny. <clears throat> Batchat do tego jest świetnym spotterem, ale to pewnie wiecie. Sytuacja robi się niewesoła, jest 6 do 8. W drużynie przeciwnej są jeszcze dwie dziesiątki, w naszej jest tylko jedna, także delikatna przewaga, a nie dwie, T92 też jest, także mniej więcej ten sam rozkład sił jest, gracz jest przeładowany, także może spokojnie uderzyć. Zobaczymy, kogo będzie chciał zdjąć. Myślę, że teraz to jest ten moment, kiedy Batchat może wyjechać i zrobić największe szkody, gdzie tam przeciwnicy są na jeden strzał, dwa strzały, po prostu dojeżdża i kończy. Jak tego gracza jest następny Sperrpanzer na 426 HP, ale pojawia się Wutek na 17, także czemu nie? Trzeci frag. Został sam z dwoma artyleriami, także lepiej by było, gdyby miał zaraz szansę przeładować. Zostały mu trzy pestki. Ja pewnie po wykończeniu tego Sperrpanzera od razu bym przeładowywał. Jest Sperrpanzer. Pierwsza pestka. Wykończenie. Mamy czwarty frag. I kolega nie przeładowuje. Zobaczymy, być może ma jakiś plan. 35 sekund. No, dobrze by było być przeładowanym, na pewno komfortowa sytuacja. Gracz kieruje się, Titaniu kieruje się w stronę swojego kapa. Zaraz zobaczymy, co tu będzie i co się będzie działo. Mapa jest generalnie, jest obiekt 140. Trzeba dobrze wycelować. Tak, udało się. No i teraz reload z przymusu. Jest piąty frag i trzeba przeładować. Ta mapa, nie wiem, jakoś na Batchacie mi nie leży. No ale widać, graczowi leży idealnie. Trzeba po prostu wyczuć dobry moment, żeby wyjechać. Jest w miarę łatwo na początku zginąć, jeśli gdzieś tam nieopatrznie pojedziemy do przodu. A warto wypstrykać więcej niż jeden magazynek. Także podsumowując, 6,5 tysiąca damage'u, 5 fragów. Wyjeżdża obiekt 704, a kolega jeszcze nieprzeładowany.
Zaraz zobaczymy, czy i w jaki sposób jest i artyleria, obiekt 261, który dość szybko ładuje. Zobaczmy, co się... O, w sumie ale nie, jest zestaw naprawczy. No, obiekt wyjechał w najgorszy z możliwych sposobów. Podwójna gąska, także już teraz może czekać, aż zostanie odesłany do garażu. Miał spory zapas, tak. Wiedział, że na pewno go pokona, bo gdzieś tam w batchacie minimalny damage to jest 1600, 1800, także spokojnie. Gracz został wykończony, zostały 3 artylerie na Titaniu i jedną artylerię, 6 fragów i pojawia się FV, a my jesteśmy jeszcze na reloadzie. Szczęśliwie artyleria pudłuje. Ze splasha mogłaby zdjąć, ale na szczęście tego nie zrobiła. Już tam obiekt 261 z tyłu. Może gdyby te artylerie uderzyły razem, efekt byłby jakiś dobry. Jest siódmy frag. Artyleria, jeśli nie trafi, to jest oczywiście bardzo łatwy cel. O, jestem zawiedziony trochę postawą obiekta. Zostaje ostatnia pestka. I ostatnia pestka w ogóle, to jest ciekawe. To będzie miał 300, tak, 390 HP, także jest szansa to zdjąć, tylko przy fatalnym losowaniu nie uda się. No i mamy to <laughs> fatalne losowanie. Lorce zostało 26 HP, 0 amunicji. Szkoda, że go nie zramował od razu, znaczy, że nie zramował i później nie strzelił, bo można by zrobić medal Fadina, ale nie wiem, czy w ogóle myślałby o tym. Tutaj duży zestaw naprawczy, duża apteczka i kawa, także zestaw typowo na CW. Ja zawsze mam problem, zapominam zmienić. Jest i lorka, no szczęśliwie pudłuje. No i zobaczymy, jaki to będzie ram. Jestem ciekaw, ile on otrzyma obrażeń. Wracając do tematu, zawsze zapominam przełożyć duże apteczki i tak dalej z CW na zwykłego randomka i czasem bitwy kosztują mnie fortunę. Zobaczmy. Jest. Udało się, czyli 9 fragów, według moda 9477 damage'u, 14 898 WN8, a ja zapraszam do tabeli wyników. Już jesteśmy w tabeli z wynikami. Oczywiście masterka. Do zrobienia masterki na Batchacie aktualnie wystarczy 8000 damage'u. Tutaj jest więcej. Ogień skuteczny, no to oczywista. Pojedynkowicz, Ręka Boga, Brutal. No i oczywiście Radley Walters, Pasucci za 3 zniszczone artylerie, duży kaliber, czołgista snajper i specjalista. Jeśli chodzi o damage, 9472 damage'u, 9 fragów. Także kolega tutaj wielokrotnie przebił drugiego pod względem damage'u. Zobaczmy na raport szczegółowy. 30 strzałów, czego 29 trafiło, czyli tylko jedna pestka zmarnowana.
9472 damage'u, 1900 z dystansu większego niż 300 metrów. Czy coś tu jeszcze ciekawego? No to co, mogę powiedzieć, jest premium 29 tysięcy do przodu, bez premium 10 tysięcy na minusie. No to co, taka to była bitwa. Myślę, że fajnie się oglądało. Ja zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku Mistrzowskich Bitew. Pozdrawiam, Bunny.